Cześć, witajcie. 5 maja, jesteśmy w sadzie, cyfrowym sadzie, sadzie pomologicznym, który znacie, ale dzisiaj może nie o odmianach, nie o urządzeniach, a jest z nami pan Przemek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was.
Panie Przemku, generalnie murarka i cały projekt Osmia Box. Niech pan mówi tak szczerze generalnie, co zrobiłem źle.
Nie widzę tu na razie żadnego błędu. Myślę, że jeżeli coś by było nie tak, to pszczoły by tutaj nie latały.
Okej.
Więc termin...
Mamy kwitnienie, jest bardzo duża aktywność pszczół i pytanie, które najczęściej się pojawia, czemu te pszczoły są na subskrypcji?
Pszczoły są na subskrypcji tak zwanej, ze względu też na to, żebyśmy mogli wykonać serwis, przeanalizować po serwisie jakość zasiedlenia, jak to się rozłożyło na danej kwaterze czy na całej plantacji i móc doradzić klientom w przyszłości, jak powinno być rzeczywiście w zależności od warunków pogodowych i miejsca, w którym ten sad się znajduje.
A sadownik sobie takiego serwisu sam nie zrobi?
Oczywiście, jeśli chodzi o nasze ule, one są wynajmowane wraz z serwisem, więc samemu jakby zrobił serwis, no to po prostu by przepłacił, by musiał sam nie zrobić tego też tak profesjonalnie, jak my to możemy zrobić, ze względu na to, że serwis często wykonywany przez sadowników ogranicza się do wyjęcia kokonów. Nie ma tam sprawdzenia, czy kokony są spasożytowane, czy nie, czy są przeliczone z każdego ula osobno. Nie ma żadnej dezynfekcji, jeśli chodzi o roztocze, które jest jednym z gorszych pasożytów, więc można wykonywać serwis, natomiast w tym projekcie nie o to chodzi.
Okej, czyli po serwisie, znaczy serwis jest po zbiorach, czyli jeżeli te boksy będę odsyłał do pana lub w zależności od którego... Inaczej, z tym serwisem to słuchajcie, będzie tak, że pewno pan Przemek wam da do ogólnej wiadomości, czy będą ule zbierane, czy będzie można odesłać, tak?
Tak.
Będzie informacja, jak należy dostarczyć boksy do pana.
Dokładnie tak. Klienci, którzy w tym roku wynajęli, otrzymają takie informacje, kiedy zabrać kokony, resztki po kokonach z uli, kiedy zabrać ule z plantacji i w jaki sposób możemy skomunikować się, żeby przeprowadzić ten serwis. Brane są różne możliwości. Dojazd do klienta, dojazd do jednego z klientów i tam zaproszenie pozostałych użytkowników na konkretny dzień, tak żebyśmy mogli w miarę sprawny sposób, ale przede wszystkim też spotkać się z naszymi klientami i porozmawiać na ten temat.
Na chwilę obecną przypomnijmy, bo to jest też ważne, pamiętajcie, rejon okolice Poznania, 5 maja, Czy jeszcze można zamawiać boksy i wstawiać, czy to już jest za późno?
Jeśli chodzi o murarkę ogrodową, należy pamiętać, że murarkę powinniśmy wystawić 2 tygodnie przed kwitnieniem.
Mhm.
Więc w przypadku jabłoni w naszej ocenie jest to już za późno.
Mhm.
Pozostaje jeszcze ewentualnie borówka, której kwitnienie będzie troszkę później, w zależności też od odmian i rejonu.
Okej.
Oczywiście w tym roku będziemy testować również na malinie letniej i jesiennej, zarówno w otwartym terenie, jak i w zamkniętych w tunelach foliowych. I w przyszłym roku będziemy mogli też dać odpowiedź, jeśli chodzi o te gatunki.
Czy jakbym chciał sprytnie przekombinować, znam odpowiedź, ale zapytam, żeby to też wszyscy wiedzieli. Jakbym chciał te boksy teraz przenieść do kolegi obok?
Nie, zdecydowanie nie. Murarki nie ruszamy z miejsca, w którym się została powieszona, ze względu na to, że murarka nie jest owadem takim jak pszczoła miodna czy trzmiel, który możemy zamknąć, przenieść z miejsca w miejsce.
Mhm.
Murarka bardzo dobrze zapamiętuje miejsce, w którym znosi swój pyłek i jaja i do tego miejsca będzie wracała.
Mhm. Czyli nawet jak ja bym miał u siebie drugą kwaterę, oddaloną przykładowo, nie wiem, 2 kilometry, tam by były śliwy, wpierw bym chciał tą murarkę wstawić na śliwy, potem przywieźć ją do kwatery z jabłonią, to też jest zły pomysł.
Jest to zły pomysł, zdecydowanie, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zamówić ule i tu, i tu.
A czy można generalnie... Posadziłem sad, zapomniałem o zapylaczach, w cudzysłowie generalnie, i żebym zamówił więcej murarki, która mi zrobi robotę za zapylacz?
To znaczy tak, samce murarki ogrodowej wygryzą się dosyć szybko i w większej ilości kokonów wystawionych na takiej kwaterze zapomnianej w cudzysłowie zrobią swoją pracę, czyli zapylą odpowiednio kwiaty.
Okej. Mhm. Mhm.
Natomiast nie powinniśmy się spodziewać kolejnego pokolenia zbyt dobrze, bo samice mogą się wygryźć już po kwitnieniu, czy pod koniec kwitnienia, gdzie tego pyłku będą miały ograniczoną ilość i nie naniosą go w takiej ilości, w której będą mogły stworzyć odpowiednią ilość komórek lęgowych.
Okej. 5 maja, jeszcze raz przypomnę, bo pamiętajcie sobie, porównajcie u siebie fazy fenologiczne. 5 maja, okolice Poznania. Tu jak patrzymy na tą murarkę, jest jej chyba dobrze, tak?
Tak.
Wszystko jest pozytywnie. W kolejnej części sezonu coś trzeba z tą murarką robić?
To znaczy nie. Po kwitnieniu praktycznie jeszcze w maju tak naprawdę dostaną klienci komunikat, kiedy zabrać pudełka z resztkami po kokonach, zawieźć, zabrać z pola bądź spalić na miejscu.
Mhm.
Pudełka są tektorowe, więc nie plastik.
Pokażmy je, tak żebyście też widzieli, o czym my mówimy. To pudełko, które tutaj jest na górze, prawda?
Dokładnie tak.
Okej.
Tam jak już Murarka...
Nie odesłać do pana, tylko...
Nie, nie.
<laughs>
Zabrać z ula i po prostu spalić.
Okej. Mhm.
Murarka ogrodowa ma swoich wrogów naturalnych, które wygryzają się, część z nich troszkę później, żeby miały już gotowe miejsce do pasożytowania.
Okej.
W związku z tym przed ich wygryzieniem możemy ich się bardzo łatwo pozbyć.
Okej.
Więc to będzie jedna rzecz. Druga rzecz to będzie zabranie uli z sadu.
Mhm.
Też dostaniemy komunikat na aplikacji i później będziemy się komunikować w temacie z serwisu.
Okej. I też często pytaliście, panie Przemku, kierunki rzędu północ, południe, więc jest na południe box.
Okay.
Odnośnie wysokości, jest jakaś reguła, jak to wysoko powinno być powieszone? Jak box powinien być?
To znaczy, <laughs> ja wyznaję regułę taką, żeby było nam wygodnie, żebyśmy nie musieli na drabinę wchodzić, żeby wyjąć pudełko z kokonami, czy powiesić boks.
Okej. Mhm.
Murarka ogrodowa poradzi sobie zarówno na wysokości metra, jak i trzeciego piętra, więc wysokość w tym przypadku nie ma żadnego znaczenia.
Mhm.
Zróbmy tak, żeby było nam wygodnie. Po to to jest.
Super. Okej. To tyle generalnie, słuchajcie, tytułem wstępu. Jeżeli macie pytania, to piszcie w komentarzach. Pan Przemek albo ja, jak będę znał odpowiedź, to wam odpowiemy. Bardzo fajne, bardzo pożyteczne. Sami też wiecie, że pszczoły w sadzie należy mieć, więc na pewno projekt jest rozwojowy, a ja projektu gratuluję.
Bardzo dziękuję. Myślę, że to jest jedyny taki projekt na świecie, tak profesjonalnym podejściem do tego tematu zapylania za pomocą pszczół samotnic.
Mhm.
Nie bez powodu używam słowa pszczoły samotnice, bo w Polsce mamy popularną murarkę ogrodową, ale na przykład w Stanach to już będzie tak zwany Bob, czyli Blue Orchard Bee, niebieska pszczoła, bardzo podobna, tylko w kolorze niebieskim, nie ruda.
Mhm.
Więc w różnych rejonach świecie murarka czy pszczoły samotnice są wykorzystywane do zapylania upraw, ale nie ma nigdzie tak profesjonalnego podejścia jak w naszym przypadku.
Super. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.